Witam wszystkich w czwartej części o podłodze. I co my tutaj mamy? Teoretycznie bym dołożył to do trzeciej części i to zakończył, ale jak zwykle wyszły niespodziewane rzeczy i zaraz Wam o tym powiem. Dobra, najpierw odbijamy to wszystko. Czekajcie, gdzie ten słoik jest na te krzyżyki. Odbijamy to wszystko i bierzemy się za czyszczenie tego. Kombinerki. Pan, panie. Teoretycznie to te krzyżyki już idą do śmietnika, one już mi nie będą potrzebne. Więc nie ma co ich chyba zbierać. Ale powyciągać muszę. Więc ja się biorę za doprowadzenie tej podłogi do kultury i się połączymy i powiem Wam, co tu za zmiany przyszły w tej podłodze. No i myślę, że z tego mi się zrobi taki jakiś odcinek. Więc żeby to dołożyć do trójki, to będzie słabo, więc muszę zrobić czwórkę. Dobra, nie przedłużając, ja czyszczę wszystko na gotowca i wracam do Was.
No i mamy podłogę wypucowaną, wyglancowaną. I teraz ci, co oglądali chyba pierwszy odcinek, wiedzą o tym, że założenie było takie, żeby nie było takiej sytuacji, żeby dwa wzorki wyszły obok siebie i żeby dwa wzorki nie wyszły po przekątnej do siebie. I jest to zachowane. Ale jak Wam tu to powiedzieć? Jest to zachowane, ale przy zachowaniu czegoś takiego też wynikła jeszcze jedna sytuacja, czyli stoimy sobie w progu i teraz patrząc na te płytki rzuca nam się w oczy, bo to nie jest tak, że to są tylko takie dwa miejsca, ale te dwa miejsca rzucają się w oczy, ponieważ jest intensywny bardzo wzór. Wiecie, te wzory powodują taki miszmasz. Ja to bym oczopląsu dostał, jakbym się popatrzył na to dłużej, więc mnie to tam jakby nie interere, bo ja bym po prostu nie mógł w takim pomieszczeniu dłużej przebywać niż ileś tam i się na to gapić. Ale stojąc w łazience, że tak powiem, rzuca nam się w oczy dwa tematy. Rzuca nam się w oczy to, że te dwie płytki, mimo że ten wzór się nie dotyka, to to są dwie takie same płytki położone tak jakbyśmy normalnie kładli. I ponieważ ten wzór jest taki intensywny, to od razu stojąc w miejscu, w wejściu, rzuca nam się to w oczy i szczerze mówiąc, przy tym całym miszmaszu nie pasuje to tak. To mamy taką pierwszą sytuację i druga jest tutaj. Te dwie płytki są obok siebie takie same, mimo że też te wzory nie zgadzają się po przekątnej ani po żadnej, to te dwie płytki są takie same i to też się rzuca w oczy, ponieważ ten wzór jest po prostu bardzo intensywny i wchodzi to w oczy i przy tym miszmaszu to po prostu trochę kole. To po prostu trochę kole. I na prośbę jakby klientów, prośba jest taka, żeby po prostu wywalić po jednej tej płytce i wstawić inną. Więc będziemy musieli to wykuć i tyle. Więc wiecie, trzeba to po prostu poprawić.
Żeby to nie rzucało się w oczy, aczkolwiek muszę znaleźć najpierw takie płytki, czy w ogóle, wiecie, bo teraz dopasuj taką płytkę, żeby nie była żadna z tych naokoło. To też może być zaraz problem się okazać, ale zaraz zobaczymy, czy się da. Bo tutaj mamy jedną do wyrzucenia i jakby z jednej strony jest ściana, więc tu będzie prościej, tu będzie trudniej, więc najpierw zobaczę, czy w ogóle takie płytki znajdę. No i po prostu wykujemy to i tyle. Dobra, znalazłem takie płytki, które nie będą się powtarzały. Tak na razie sobie je położyłem, żeby po prostu były. Więc niestety muszę te dwa miejsca rozłupać i zaraz będziemy kuć. Dobra, zaczynamy rozwalać. Oczywiście to jest przecięte, wyczyszczone, żeby to było łatwiej. Czekajcie, żebym nie dał ciała, bo która to miała być ta. Ta, bo to miało być w tej samej linii. Więc to miała być ta. Jak rozwalamy coś takiego? Nie próbujcie tego spróbować podnieść, odbić, żeby odzyskać tą płytkę, bo po prostu narobicie sobie problemu, bo zaraz naokoło się uszczypują, więc bierzemy normalnie młotek i próbujemy to rozwalić. Wiecie, to było kładzione wczoraj, to jest świeże. Ten klej jest jeszcze mokry. Widać, że on nie jest w 100% suchy. Dobra, jakieś wiadro potrzebuję. Albo worek na śmieci, albo wiadro. Dobra, na razie to zrobimy to w wiadrze, do wiadra. Jeszcze jest taki plus tego wszystkiego, że ta płytka jest strasznie cienka. Więc jakby to powiedzieć, jest trochę prościej to zrobić.
Resztę odkurzaczem się zrobi. No i teraz musimy to niestety do żywej podłogi wyrypać. Jakbyście chcieli zrobić test trzymania się płytek, tu widzieliście, jest placek jakby na całej powierzchni, znaczy placek, jest klej na całej powierzchni płytki. Płytka była smarowana, wszystko było tak jak trzeba. To trzeba doskrobać się teraz do żywego betonu, do tego co był wcześniej, no bo nie położycie tego na to, bo nie ma miejsca na klej. A jeżeli byście chcieli zrobić test, jak się trzymają płytki i na przykład sobie ją gdzieś tam odbić, załóżmy, to trzeba zrobić to po terminie na opakowaniu utwardzania się kleju. I można dodać sobie tam jeszcze, nie wiem, z tydzień załóżmy, żeby była pewność w 100%, że to już jest zaschnięte i w ogóle tak jak trzeba, tak? Bo to jest jeszcze na tyle jakby sklejone, że można po tym łazić, ale to jeszcze nie osiągnęło swojej, że tak powiem, roboczej twardości. Także dlatego to najlepiej zrobić od razu na drugi dzień, jak takie sytuacje wychodzą, nie czekać. A dobra, to potem na fajrant, bo to na fajrant już nie będzie tak łatwo tego zrobić. Dobra, biorę się za czyszczenie tego i tyle. Pierwsza wybita, wyczyszczona, zagruntowana, bo tą będę musiał włożyć od razu, zanim zacznę robić tą podłogę, tą ścianę, bo ta płytka będzie mi potrzebna jako start, więc tą będę musiał zrobić jakby od razu, natomiast tą zrobię na fajrant, żeby czasem po niej nie łazić 5 razy. Dobra, jeszcze raz sprawdźmy, czy na pewno jak ją wybijemy i to wsadzimy, to się wszystko zgodzi. Tak. Zgodzi się. Dobra, to tłuczemy teraz tą. Tą. Ta to jeszcze jest w ogóle mokra, bo ona już była pod fajrant kładziona. Czyli szczerze mówiąc to minęło Nie za bogato czasu. Zobaczcie, jaka jest różnica między tą płytką a tą płytką minęło z 7 godzin. I tutaj jest jeszcze normalnie. Tu już musiałem szpachelką podkuwać. Czyli już się trochę narobiłem. Tu jeszcze ten klej jest tak naprawdę mokry. Dla tych, co nie wiedzą, producent kleju pozwala chodzić po płytkach po chyba 8 godzinach albo po 12. Nie jestem pewny, ale jakoś szybko. Jaki problem nam się robi w momencie, kiedy coś takiego robimy? Problem polega na tym, że nie mamy systemu do poziomowania i raczej go nie będziemy już mieli. Przy tych płytkach to nie jest problem, bo one są w miarę proste, więc poradzimy sobie. Natomiast przy długiej desce mogłoby się okazać, że nie będzie jak jej naciągnąć. No ale cóż, zawsze są plusy i minusy. Dobra, czyszczę to. No i dobra, mamy wykute dwa. I teraz słuchajcie, teraz jest hicior. Bo oczywiście się patrzę na tą podłogę i się jej przyglądam i takie tam. I tu jeszcze są dwa obok siebie. Ale tu to w ogóle nie to, że są takie, znaczy płytki są takie same, tylko odwrócone, tylko po prostu są dwa po przekątnej obok siebie. I to niestety kurwa, stojąc w progu to widać. I tam nic nie będzie, więc chyba nie ma co się za długo zastanawiać. Poczekajcie, dobiorę płytkę. Dobra, płytka dobrana, więc żebym się nie rozmyślił. No i dobra, i żebym się za długo nie zastanawiał, to teraz już muszę.
I to jest ostatnia, jaką wywaliłem. Więcej nie ma takiej szansy, bo zaraz się okaże, że trzeba by było pół łazienki ściągnąć. No ale tak się nie okaże, bo przejrzałem to. <laughs> Mam jeszcze jakieś ukryte miejsca swoje, których nikomu nie powiem. No ale prawda jest taka, że tam albo stoi coś, albo będzie stało, albo będzie zasłonięte, więc już niech tak zostanie. No. I teraz tak samo ten klej jest na tyle, że jeszcze żwawy i do wyskrobania. Widać po prostu, że on jest jeszcze mokry, że on jeszcze nie ma swojej stuprocentowej trwałości, więc czyszczę te ostatnie miejsce. No i już. Wykute, przygotowane i słuchajcie, teraz taki myk. Oczywiście to jest moja teoria i tyle. Często pokazują na filmikach, jak jest położona płytka, czy jest dobita, czy jest przyciśnięta, czy jest jakaś tam i że za cholerę nie idzie jej podnieść, podciągnąć. I to jest oczywiście prawda. Jeżeli dobijecie płytkę, czy na grzebień, czy ją dociśniecie, czy coś tam, ona się zasysa i żeby ją oderwać, jest naprawdę, trzeba użyć dużej siły. I w cudzysłowie wychodzi na to, że ona jest stuprocentowo przyklejona. Natomiast, tak jak tutaj widzieliście, dzisiaj jest dzień. Oczywiście tej płytki byście nie podnieśli, nie wiem, przystawką czy czymś tam, ale żeby ją wykuć i wyczyścić to wszystko, to jakby nie ma problemu w tym. Czyli można by rzec, że to tak, no, że można by było laicko powiedzieć, że to się nie trzyma, no bo przecież co, puknąłem, zaraz odparzyło. Ale ten klej jest teraz w trakcie wiązania. I tak naprawdę, żeby to sprawdzić, to trzeba by było odczekać, nie wiem ile tam jest na opakowaniu, 14 dni do pełnej twardości, do wszystkiego, odczekać ten czas, dać jeszcze temu z tydzień i wtedy spróbować, że tak powiem, to odkuć. Robią różne testy, są filmiki z testami, że przyklejają coś tam. Ja też mam taki filmik.
I że to się tak naprawdę trzyma czy nie trzyma. Więc to, że przy kładzeniu to dobijemy, dognieciemy i to się zassa, to tak naprawdę nic to nie znaczy, bo później ten klej wchodzi w reakcję taką jak na przykład tutaj i tak naprawdę, żeby sprawdzić, czy to się naprawdę trzyma, to by trzeba było to spróbować odkuć już po czasie wegetacji, że tak powiem. Dobra, mam to odkute, więcej nie odkuwam. Nawet jak znajdę, to nie odkuwam. Reszta się jakby, jak jest, to się nie rzuca w oczy. Więc tyle na tą chwilę by było. To wkleję sobie na fajrant, żebym czasem w to nie wlazł. To wkleję zaraz, bo potrzebuję zacząć robić glazurę. Dobra.